Wow, czas wstawać do szkoły! <laughs> A nie, jednak nie, epidemia. Teraz macie epidemię, macie wolne, nie? To oznacza, że mogę dla was nagrywać codziennie filmy.
W wypadku.
A komu to potrzebne?
Cześć, z tej strony Ostrysio, a dziś zagramy w Locked Up, czyli w grę horror. Chcieliście grę horror, to macie teraz prawdziwą grę horror, a nie jakieś laleczki, co zawsze nagrywałem. No to to, to będzie horror masakra. Zaczynajmy. Oj. Robi się już strasznie przez ten efekt z puppet combo. Dobra, mamy jakąś świetlistą kropkę na... Oho, oho. To wygląda jak Resident Evil. Bez jaj. To ma jakąś dolniczkę, możemy ją podlać si sikami. Sik, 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 nie. O, przepraszam, ale w takim domu chyba nie powinno być takich dźwięków. No chyba, że sąsiad robi imprezę, aż mi się ściana normalnie załamuje.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki
Możemy wejść? Nie możemy. O, oczywiście uważam, że tu będzie strasznie, tak? A jak się przestraszę, to ja wychodzę z tej gry. To też zamknięte. Dobra, mamy dwa siedzenia. Jedno jest... No, jako że jestem sam, to pewnie dwa... Pierwszy posiadek i drugi posiadek i oglądam telewizję. Bo... O, możemy włączyć telewizor. Oj, kasetę możemy włączyć, dobrze. Może być. Co tu mamy? Papierosy, szlugi. No to ja palę. Tu mam jakiś obrazek. Jakiś grzyb z, z dziedziulkiem. Możemy zoomować. Ej, co to za odgłosy? Włączmy to. Albo włączmy. I ja trochę przyciszę grę. Teraz możemy grać. Teraz ta gra nie jest straszna w ogóle. Dlatego gram w dzień. A? Ej, e, e, tu się coś śmieje. To idzie po mnie. Już. To już początek gry, już, już koniec. Już mam przestać nagrywać. A, jakiś klucz. Take it. Weźmiemy, a to też mogę wziąć? Take it. O, mogę sobie wziąć. Fajnie. Tylko jak się zapala to coś? Bo to była zapalniczka chyba. Ale jak się zapala zapalniczka? O, jest. Jest, mam zapalniczkę, ale super. A ten obraz też możemy wziąć, czy nie? Co to było? Ło, mamy zoom w oczach. Fajnie. Możemy wejść? Nie? Bo mam klucz jakiś, to może tu? Też nie? To po co ten klucz? O nie, coś mi dzwoni. Mamasia mi dzwoni. Halo? Nie? Nie? Dobra, jesteśmy. To gdzieś musi pasować ten klucz. Pasuje gdzieś? O!
O! No! O! Udało się. Tylko niedobrze, że otworzyłem ten pokój. Bo tu się robi już straszniej. O, to to ładnie ktoś się zabawił. Leki na senność. Co to jest o Bahomazie? Nie widać, światło przeszkadza. Nie, jakieś głupoty narysowane przez dzieci. Tu mamy jakieś laleczki. Bo piłka, możemy się zabawić? Nie. Kolejna dziecko. I klocki. Fotel bujany i... Możemy włączyć muzyczkę? Nie. Nie. A co dalej? Jakiś naszyjnik. Dobra. To co teraz? What now? No i co mam zrobić? Mam się pobawić tymi laleczkami? Żeby się coś stało. Kolejna petunia. Co to? Tu za oknem coś? Nie? Tu krzyż. Pod spodem nic. Znowu kolejna wyrwa.
I tak bez przerwy.
Halo, bo tu się zażędzia muzyka robi. Kurwa. To zwykła kartka jest. O. Zabawne. O, szafki możemy otwierać. No. I co mam teraz zrobić ja? Może tu trzeba? No nic tu nie można zrobić. A może tu coś? O! Ktoś idzie! Halo? Czy to sąsiad z góry? Zróbmy zoom. Nie, włącz to, włącz, będzie lepiej. Dlaczego jest taka straszna muzyka? Dobra, tu nie. Już mam jakąś ta taczka jakaś. Coś chodziło. No to było straszne. No co ja mam tu zrobić? Jakiś do dupy horror chyba. A... O! Czułem radio. Albo niech będzie włączone. Ej, tu więcej rysunków się pojawiło. Ej, tu jest jakiś napis, aby mi się wydawało.
Ej, to wiem, to chyba mi się zdaje, że tu nie było tyle rysunków. Jakieś bez, bezgroły. Baziaje. No dobra. I co teraz? O, patrzcie, tutaj coś się też pojawiło. Gazetka. O nie! O nie, już się tam jakieś klocki porozwalały. Ja chcę to najpierw przeczytać. Yy, pięć ludzi nie żyje. To jakaś masakra. Piłą mechaniczną. Teksas. Halo? Bobo? Ktoś... O! Czy jakiś złośliwy duch zamknął mi drzwi? O matko, tutaj jakaś lala leży. Ale ona... O Jezu, ile leków się pojawiło. No dobra, ale dlaczego porzucałeś te zabawki, ty? Gnojku, ty. Ej, możemy... Możemy wziąć klocek. Gdzie jest klocek? O, trzeba do łóżka wrzucić. No, boję się. Dobra, zrobimy to, jak demon każe. Czy ktoś, czy nie wiem, sąsiad z góry? Powoli. Bierz to. Szybko, powoli. No. Tą piłkę też? Tą lalę? Dobra. To wszystko. Nie ma nic więcej. Może jeszcze tą piłkę. Dobra. O! Coś się otworzyło. Ale to jeszcze lalka się zaśmiała. To nie tu. To tu. Halo? Jeju, ile tu wódki! No ja bym się napił chętnie. Dobrze, że ten telewizor przynajmniej jest. To... I ten zegar. To czyjś zegar jest, bo słyszę tego. A tu! Bardzo fajnie. Jakieś zdjęcie kolejne jakiegoś dziada. Ej, wziąłem je. Ja chciałem je wziąć. Chciałem je położyć. No dobra, chyba tu trzeba je glebnąć, nie? Gdzie ja mam je położyć? Tam? Tutaj? Ja wziąłem zdjęcie. Co ja mam z tym zdjęciem zrobić? Polizać je? Tutaj? Co ja mam zrobić z zdjęciem tego dziada z wąsem? Połóż się znowu na tej kanapie. Ej, no co ja mam zrobić? Boję się. Boję się tego zdjęcia. Połóż się. Co ja mam zrobić? Mogę się napić tego wina i pójść spać. Ej, no co ja mam zrobić? To niezwykły horror. Tu mam dać? Do łóżka?
Tutaj gdzieś. Mogę to radio? A radio jest odpalone. Nic nie mogę z tym zdjęciem zrobić. O co chodzi? Podpalmy tą firankę i uciekajmy stąd. No! Co za pypeć. Tutaj jest miejsce na coś. Chyba że mi się już gra zbagowała. O, jaki fajny obraz. No ej, no! Weźmy ten obraz. Co ja mam zrobić? Wyrzucić? Ej, tutaj tylko kwiatka nie ma. Podejrzane. No dobra. Ej, ale o co chodzi? Co ja mam zrobić? Zaraz normalnie sobie puszczę jakiegoś poradnika na YouTube. Nie, to jest chyba jakiś horror nie wypał, tak coś czuję. No, tu są leki, które się świecą. I horrorka, horrorek bardzo straszny. No, kładźże to gdzieś. Nie wiem, demonie, możesz to ode mnie wziąć, bo ci się do ręki przykleiło. No, klikam wszędzie. Tutaj nie można wyjść. Tu? Nie. Do łóżka też nie można. Gdzie ja mam to dać? Za gówno. Połóż to tu. Te drzwi mi wywadzają chyba. Nie można ich zamknąć. Weź mnie to połóż już. Nie wiem, jakąś specjalną statuetkę mam ci na to znaleźć? Co za głupi horror. Nie, nie lubię takich gier. Co mi się przedmioty do rąk kleją. No połóż to, co ja mam z tym zrobić? Zoomować <laughs> mogę. Połóż to. Panie! Co mam ci powiedzieć? Tab jest jakiś, można spo... O, można spozować. A jest tu na przykład jakieś zadanie? Połóż na przykład zdjęcie na gdzieś tam. No co ja mam z tym zrobić? Kurde. Ta gra to jest jedno wielkie gówno. Nie wiem, co mam z tym zrobić. Chyba niepotrzebnie to wziąłem. No tutaj nie. Patrzcie, tam nic nie ma. Ściana. No co ja mam z tym zrobić? Demon, pomożesz mi czy nie? Czy mam sam to <laughs> rozwikłać? Weź mi wyskocz już. O! Na ścianę miałem to dać. Czyli no, no trochę już myślałem, że będzie koniec już tego, ale... To jest cała zagadka tej gry? Dobra, się zaczęło. Więcej alkoholi. Dziecko zniknęło! Więcej... O nie, tu jakiś slender jest.
Dlaczego wy mi to robicie? Czego są to jakieś potwory? Dobra, tego nie. O! Halo? Mogę zoomnąć? Kim jesteś? Czemu oglądasz telewizję? Ja za nią płacę. O! O nie! O nie! O nie! O nie! O nie! To ja wolę tego demona, co siedzi przed telewizorem. Proszę pana, polecam panu kanał telewizyjny T V N. Panu się bardzo spodoba. <gasps> Ja pierdzielę. Ej, ja tam nie idę. Najgorsze, co może być w życiu. Czyli ciemność. A mogę do tych drzwi? Jakoś chcę podjaśnić. Jaśniej! <laughs> Jaśniej się już nie da. No tak, jeszcze... Nie! <laughs> Dlaczego? Weźcie mnie stąd. No nie trzeba to iść. Ja nie lubię ciemności! Ja się boję, że on tam jest i mi wyskoczy. Ej, widzowie, co ja mam zrobić? Halo? Ja nie poniemaję! Zniknął se. Odpal to. To zdjęcie jest, to to on? Bardzo brzydki jest. I co teraz? Tak jakby już nie chcę w to grać. Ale chciało mi się. Dobra, tu zamknięte. Można tu zapalić światło, które było. Co ja mam tu zrobić? Dobra, ja zostaję przy telewizorze. Lepiej jest. Ale jakby zmieniło kanał, na przykład, <laughs> nie wiem, Discovery Channel czy inne głupoty, to było... To coś można było wziąć, albo mi się wydawało. To zdjęcie, ale co mam z tym zdjęciem zrobić? Zjeść? Nie wydaje mi się. Ja się boję. Nie mogę sobie wziąć butelki na obronę? Nie mogę zobaczyć rysunków. Jakieś głupoty. Dobra, ra- radio łączymy. Szkoda, że nie daje jakichś szumów większych. Kurde, co ja mam zrobić teraz? Światło zgasło, jest gorzej. Ja wolałem, żeby było lepiej. Kolejna go... Tu kolejny kwiat zniknął.
Ej, no co ja mam tu teraz zrobić? Bo ja się boję. Mam zdjęcie tam znowu wziąć, ale nie mogę go wziąć. Tylko zoom. Ale nie chcę zoom zoomować, bo się przestraszę. No nie chcę. Dobra, ja chyba zakończę tutaj ten film, bo ta gra robi się straszna. A ja nie lubię w takie straszne gry grać. Jeżeli chcecie więcej, musicie zostawić dziesięć łapulek, <laughs> bo ja się po prostu boję. Ja, ja rozumiem, ale ja muszę też wiedzieć, co... No chyba, że zobaczę coś tutaj jeszcze. Te drzwi. No nic. Nie wiem, co tu dalej zrobić, więc yy, to będzie koniec. dziesięć łapek, nie, piętnaście łapek w górę i kontynuujemy ten horror. Ja na razie podziękuję. Okej. Bo ta gra robi się straszna. Z minutą na minutę. No to yy, tu macie filmy ostatnie, które byście chcieli zobaczyć. Nie wiem, czy to się nagrało z kamerką, bo mama mi zadzwoniła. Więc do zobaczenia. Cześć!